Siemaneczko ludziska, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Tutaj Ben CHart, a to jest kolejny odcinek z gry Team Fortress dwa. Moi drodzy, w dzisiejszym filmiku, jak sami już możecie widzieć po tytule, jak również po tym obrazku w tym momencie tutaj, co tu jest, robimy dzisiaj opening. Zgadza się, no bo kurde, no opening nowej skrzyneczki, którego nie mógłbym zrobić w życiu. Opening musi być, jak najbardziej. E, sorry tylko, że tak trochę później niż wyszła ta skrzynka, ale był urlopik, zresztą były shorty z tego urlopu, jeżeli nie widzieliście ich, to zapraszam. Mam nadzieję, że wam się chociaż trochę spodobają. I po prostu trzeba było poświęcić fundusze na ten, na ten urlop, ale że zostało mi naprawdę jeszcze sporo hajsiwa z tego, to mówię, dobra, lecimy z openingiem. E, otwierać będziemy dwadzieścia skrzyneczek. Przyznam wam się szczerze, że naprawdę, mimo tego, iż opening musi być, to jednak no te czapeczki są jakieś takie mechne, no umówmy się, mogły być lepsze. Do tego oczywiście znowu, znowu nie ma warpaintów, kurde, czemu nie może być tych warpaintów? Jakby były warpainty, to bym otworzył chyba, nie wiem, tyle samo albo może nawet i więcej. Ale co no, mamy czapeczki, miejmy nadzieję, że jakiś fajny unu się trafi, w końcu Keleszowi się trafiło unu, to mi też w końcu fajnie było, jakby się trafiło. Tylko zanim przejdziemy do openingu, chciałbym podziękować dwóm osobom, twórcom dokładnie mówiąc, a mianowicie Warningowi oraz Suchemu, za to, że przyczynili się do tego openingu, pomogli mi w postaci właśnie tych oto skrzyneczek. Bardzo wam chłopaki dziękuję, miejmy nadzieję, że to będą takie błogosławione skrzyneczki. A tymczasem lecimy z pierwszą skrzyneczką. Zobaczymy, co nam się tutaj trafi. Dobra, tak, jestem pewny. Dobra, jedziemy z pierwszą skrzyneczką i mamy Invisible Flame, to jest chyba... A nie, to jest dla Pyro. E, tak, koszula taka se, bym powiedział. Nie, zaraz, to jest dla Pyro czy dla ten? To dla Pyro. Na, takie... Cholera, sorry. Eee, dobra. Taka se koszuleczka. Miejmy nadzieję, że zaraz będzie lepiej. Otwieramy. Uuu, dwa itemki. Fajnie, fajnie. Uuu, Team Spirit, fajnie. To jest trzy skrzynki. Kurde, faja. Name tag i... E, Commonwealth Commando, ten berecik dla skauta. To jest całkiem fajne. To jest w stylu, że jeżeli nie stać cię na Billa, to zawsze możesz mieć taki, taką alternatywę. To, to i był jeszcze... Cholera, był jeszcze name tag. Dobra. Ale Team Spirit spoko, to jest y, jakiś kluczyk, zawsze się ten, zawsze się zwróci. Dobra, trzecia skrzyneczka, go, go, go i dobra, jeden przedmiot. I mamy Brutes Braces, to jest dla Heavy'ego. Kolejny taki, pff, kolejny misk taki, jak chcesz sobie się pobawić w Peaky Blinders. I zrobić kogoś właśnie z Peaky Blinders. Znowu jedna skrzy-, ten, jeden przedmiot.
Pathfinder. Dobrze to powiedziałem? E, tak, e, Pathfinder, sorry. Pathfinder dla Solda, e, to jest takie mech. W ogóle nie, wiem, że będę często używał słowa mech, ale no niestety, no te czapki są takie same. Dlatego dawać mi unu, kurde faja. Dobra, jeden przedmiot. I mamy Watchman Sweatsuit dla medyka. E, powiem tak, jeżeli, znaczy jeżeli, na pewno wam coś, zostanie coś do rozdania dla was, rzecz jasna. O, powiem tak, wiele ludzi psioczy na tą czapkę dla snajpera, a mi się nawet podoba. Oczywiście część rzeczy będzie dla was do rozdania, wiadomo, więc nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, jakiegoś fajnego komentarza. No i oczywiście zapraszam na mój serwer Discord. Tu dwa itemy. Znowu ten... O, tym razem w Strange'u, fajnie, fajnie. I... Uuu, Revenge Kill, Strange Part, fajnie, fajnie. Tym razem ten berecik w Strange'u. Na pewno nie będzie jakoś mega dużo warty, ale może nawet, może troszkę więcej. Mhm. Dobra, ile to już otworzyliśmy? dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście. Kurde, już osiem skrzynek poszło. Ja pierdzielę. Kurde, no. O, serio. O, znowu w Strange'u. Dobra. Pniemy się pomału w górę. Najpierw były zwykłe itemy, potem ter- teraz są Strange'e. I miejmy nadzieję, że... Nie, zaraz. dwa, cztery, sześć, osiem. Nie, dobrze policzyłem, sorry. Że teraz wypadnie jakieś unu. Come on. To nie jest unusual. Desk Engineer jest to... Ej, ale fajnie chociaż, że dodali ten, plakietkę z tym... Z inżynierem. Ciekawe, czy jest tutaj nawet ten... Cholera. Ciekawe, czy nawet są jego dane, wiecie, imię i tak dalej. Dobra. Otwieramy, otwieramy. O, dwa itemki, dobra. O, o rozszerzacz plecaka, plecaka to mi się zdecydowanie przyda. I... A, akurat to, to Kelesz dostał w ten w unu tą maskę tego rapera. Ja się w rapie, ja w rapie nie siedzę, więc nie ogarniam za bardzo, ale no, rozszerzacz plecaka jak najbardziej się przyda. Dobra, dziesięć skrzyneczek, już połowa za nami, no kurde, proszę. Musi co trafić coś fajnego. Plox. Dobra, next item, kurde, no był e, name tag, teraz jest description tag i... I, i, i Brand Loyalist, to już dostałem, bo tam wcześniej grałem M V M-a. To się otworzyło dwie skrzyneczki, no i wiadomo, trafiło się gówno, ale... Zobaczymy, co będzie teraz, dobra. I już chyba... O, znowu ten... O, bilet służby wojskowej, to się przyda. O, trzy itemki. No nie, dlaczego? Watchman's Wetsuit i... Ach, Airborne Enemies Killed, kolejny strange part. Okej, bilecikiem to ja akurat nie pogardzę, wiadomo, zawsze się przyda.
I tu jest ten strange part. Dobra. Kurde faja, osiem skrzynek zostało. Come on. osiem szans na to, żeby zdobyć unusuala. Trzeba chociaż nadgonić Kelesza, żeby ten... O, w końcu jakiś fioletowy tanker stop, fajnie. Trzeba pod, podgonić. Nie może tak być, że tylko Kelesz zawsze dostaje. Znaczy, no dobra, też tam dostawałem, wiadomo. Ale fajnie było dzisiaj też dostać. Berecik. Cholera. I kolejny bilecik. Fajnie, kurde, jeszcze jeden i będzie można zrobić kolejną służbę. Mnie to się jak najbardziej podobuje. Kurde. Dawać mi berecik. Dobra, ile? Sześć skrzynek. Come on. Lecimy. Póki co na jeden fioletowy. No miejmy nadzieję, że coś tam fajnego się jednak trafi. Kolejny strange part, kurde. Zabici ten od ognia. I... Aaaa, kurde, fioletowy, ale to nie ten fioletowy, który ja chcę. E, przynajmniej już tego będzie do setu właśnie takiego z Peaky Blinders dla Heavy'ego. Dobra, pięć skrzynek. Adanosie na Teutatesa. No, oczywiście ktoś mi teraz tam musi ten... Uuu, Tuxedo Royale. O, pamiętam, że tego używa tego jako propozycja do mojego tego. Do loadoutów z Uniwersum Walaszka. To jest chyba warte z dwa klucze, z tego co pamiętam, z tego co, co sprawdzałem. Nie wiem, ile jest teraz, ale no może chociaż te dwa klucze to będzie warte. Dobra i... Big Star, kolejny ten, kolejny fioletowy przedmiot. No kurde, dobra. Fioletowy przedmiot wszystko fajnie, ale nie ten, który ja chcę. Dawać mi fioletowy przedmiot, wiadomo, o który fioletowy przedmiot mi chodzi. Plox. Trzy szanse. Dobra, jeden przedmiot i znowu Invisible Flame. God damn it. Damn, damn, damn. Dobra, dwie ostatnie szanse, błagam. A, la, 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 la. O, waiting for response i gówno jakieś pewnie. No nie, znowu to gówno. Nie chcę tego. God fucking damn it. Eee, znowu to samo, dobra. Ostatnia szansa, kurde, jakby teraz ostatni ten, ostatni ten i byłoby Uno, to bym się po prostu ucieszył. Dobra. Uff, trzy, dwa, jeden, plox. O, dwa itemy. No znowu description tag, nie chcę tego. I już widzę, że to nie jest ten... O, ale w Strange'u. Aaaa, cholera. Szlag by to jasny trafił.
No niestety, nie tym razem. Cholera tu. Dobra. Dobra, wy sobie, moi drodzy, poczekajcie. Ja zaraz wrócę i zobaczymy, ile to wszystko jest warte.
A few moments later.
Okej, moi drodzy, jesteśmy już z powrotem i powiem wam, że jestem zaskoczony. Ponieważ okej, jesteśmy na minusie jak najbardziej, ale nie aż tak wielkim, który się spodziewałem. Ponieważ tutaj już w tym momencie macie screenshot właśnie ile są warte te przedmioty, które otworzyłem. I tak jak się spodziewałem, ten smoking dla szpiega chociażby, tak jak wcześniej sprawdzałem, jest wart właśnie dwa klucze. Puszka z farbą, ten Team Spirit jest wart półtorej keja prawie. Natomiast to, co mnie najbardziej zaskoczyło, to właśnie ten Strange Part, gdzie zalicza nam zabitych wrogów zabitych w powietrzu. On jest, kurde, wart ponad pięć kluczy. Wow! Nie sądziłem, że ten, znaczy okej, są niektóre Strange Party, które są warte dość sporo, ale nie wiedziałem, że akurat ten może być tyle warty. E, czyli co? Wychodzi na to, że to, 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 te dwa bileciki, no dwa bilety to już można powiedzieć, że to jest klucz kolejny. Jakby to wszystko połączyć ze sobą, te wszystkie przedmioty, no to tak z, na upartego z jedenaście, no może już tak przy takich naprawdę dobrych wiatrach dwanaście kluczy będzie. Czyli ponad połowa mi się zwróciła. Więc nie jest najgorzej. Owszem, wiadomo, fajnie było, jakby trafił się unusual, ale powiem szczerze, że nie jestem aż tak, aż tak stratny nie jestem. Więc można powiedzieć, że to jest taki średnio udany opening. Nie jest to kompletna katastrofa, nie jest to super duper opening, taki średni, jak walaszek. <laughs> Okej. Jak mówiłem wcześniej, niektóre te przedmioty będą do rozdania dla was. Jeżeli chcecie mieć szansę na zdobycie takiego przedmiotu, któregoś z tych przedmiotów, oczywiście zapraszam na mój serwer Discord, gdzie właśnie znowu będą giveawaye. No były wcześniej giveawaye, ale jakoś ostatnio, od jakiegoś czasu ich nie robiłem. Znowu trzeba będzie je robić, żeby docenić moją kochaną widownię. No i co? Miejmy nadzieję, że następny opening, miejmy nadzieję, że kolejna skrzyneczka będzie lepsza, że w końcu będą warpainty. Będzie lepszy, będzie dużo bardziej udany niż ten. Okej, moi drodzy, to będzie na tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że wam się jak najbardziej podobało. Miejmy nadzieję, że następnym razem będzie lepiej. Oczywiście zarówno tutaj, jak i na M V M-ie. I co? Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że wam się jak najbardziej podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie dać temu filmikowi łapki w górę oraz jakiegoś fajnego komentarza. Oraz jeszcze, jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, to was gorąco do tego zapraszam. Oczywiście zajrzyjcie też na mój serwer Discord Legion Ben Charta. Link oczywiście w opisie. Dobra, dziękuję wam jeszcze raz. Trzymajcie się i do następnego. Narka!